A dzisiaj mieszkania w Kozach. Zapraszam Was na krótką prezentację. Zajrzymy razem w każdą dziurę. Tu zobaczcie, można sobie zabudować kuchnię. Z drugiej strony mamy miejsce na kanapę. Tutaj jest R T V-ka. Następnie mała łazienka dla gości. Jest toaleta podwieszana, umywalka, miejsce na pralkę. W wejściu jest też miejsce na szafę. Tu się zmieści szafa. Tu jakieś na buciki. Idziemy na górę. Łazieneczka, proszę bardzo. Toaleta, dwie umywalki, wanna, drabinka, sypialnia mniejsza. Pokój dla dziecka może być, biurko, łóżko. No i główna sypialnia, bardzo ustawna. Duże łóżko się zmieści, komoda. O, tutaj jest jeszcze wyjście na stryszek. Zapraszam na prezentację. Ocencie na żywo.